Pierwsza część tych, tego sprzętu, które udało się przekazać, to dzisiaj wyrusza na oclenie na Ukrainę. Też spółki G P W, Fundusz Górnośląski przekazały swoje samochody, jest pick-up, o które też strona ukraińska prosiła. A więc no, wspieramy to, co tam się dzieje i też nastąpiła wielka zbiórka i zakup agregatów prądotwórczych, środków ochrony, mówimy też o lekarstwach w naszych szpitalach.
Sprzęt, który pan marszałek zebrał i wysyła, trafi na tereny deokupowane, ponieważ to są tereny, gdzie największe są zniszczenia, największe potrzeby. Na pewno będziemy w, w Charkowie, w, powie, w, w oblasti sumskiej, będziemy w Kijowie. Część sprzętu przekażemy do dystrybucji służbom zdrowia, szpitalom wojskowym, które będą wykorzystywać karetki podarowane przez pana marszałka.
Na chwilę obecną na stronę ukraińską do strefy zero, czyli tam, gdzie e, toczą się największe walki, wyjeżdża sześć karetek i cztery samochody osobowe, które są potrzebne bezpośrednio e, do ratowania ludzkiego życia tam na miejscu.